Cześć kochani, obiecałam Wam, że pójdziemy do mojego tunelu zobaczyć, co tam słychać u naszych bylin. Ej, co tam w ogóle rośnie, co się dzieje, czy coś schodzi, czy nie wschodzi. Zaraz wszystko Wam pokażę. Troszkę tego jest. <laughs> Jak widać, paletki się rozrastają. Tu mamy nasze popikowane roślinki jednoroczne, mamy i suchołuski, mamy e, też zatrwiany już, to akurat jest e, szałwia muszkatałowa, e, ale mamy też zatrwiany, mamy nagietki, e, wszelkiego rodzaju roślinki. Te, których nie wypikowałam, zostawiłam sobie w pojemniczku. Dla mnie to nie problem. E, tu są nasze róże, które ratowaliśmy z Biedronki, nie z Biedronki, z Auchan. Tą się obawiałam, że niestety nic z nią nie, nie dam rady wskórać, ale jak widać, a widać jak widać, czyli kiepsko widać, o, zaczyna ona się powoli opuszczać. Tu nasze ziółka jeszcze wszystkie śpią, kolejna róża, także widzicie, one bez problemu naprawdę się opuszczają. Pokażę Wam, co z naszych sieweczek ostatnich. E, Tu mamy cykorię czerwoną, bardzo ładnie wzeszła. E, Tu mamy wszelkiego rodzaju sałaty. Tu jest aksamitka i to jest ta aksamitka taka kremowa, bardzo ładna. Tu mamy miks aksamitek i jak widać w tym miejscu coś się stało i na razie nic nie wschodzi, ale myślę, że one jeszcze troszkę potrzebują czasu. Z tyłu też mamy ziółka i mamy kolejne różyczki. Tu nam wschodzi czarna malwa, ale widzę, że ona ma sucho, więc dzisiaj sobie ją podlejemy. Tu mamy astry igiełkowe, aster chiński peoniowy, a tu jest cynia, taka zwyczajna, najzwyklejsza. Mój pies nam znowu asystuje. Kolejna róża, patrzcie, jak ona niesamowicie urosła. Może ona wygląda taki bladzioszek, jeśli chodzi o e, kolor, natomiast one wcale nie są blade. Tam też mamy z tyłu aksamitkę, tu jest sałata rzymska. E, brokuła na razie na oko nie widać, ale popatrzcie, jak fantastycznie e, rozrastają się nasze byliny. E, Tu macie właśnie łubiny, przepiękne, malwa. Tu jeszcze się nic nie opuściło, nie wiem, co w tej doniczce jest. Obstawiam, że malwa. Nie, tu jest dziwaczek, także jemu dajemy jeszcze czas. On tu ma cieplutko, niech sobie siedzi. Kolejne malwy, łubiny. Także jestem zadowolona. Tu na razie się też, tu są też dziwaczki. Tu się gdzieś delikatnie pierwszy opuszcza. Tu mamy też łubiny. Popatrzcie się, ile tego jest. Jakoś nie ma problemu z tym, że się opuściło. Tutaj floksy. Tu już orliki wysokie, te pełne, które Wam pokazywałam na filmiku.
E, tu nie mam zielonego pojęcia, co mamy, ale mam to gdzieś spisane w zeszyciku, także sobie sprawdzę. Kolejne roślinki. Tu są kolejne róże. Tak się przyglądałam, bo miałam wrażenie, że mszyca mi na nią weszła, ale nie, jest super. Popatrzcie się, jaki las łubinów. Także albo trafiliśmy na wyjątkowo super zdrowe te karpy, albo po prostu, nie wiem, może im tu pasuje. A tu natomiast anemony się opuściły. Tu mamy nasz miks sałat. Pokażę Wam fantastyczną rzecz. Popatrzcie się, musztardowiec. <laughs> Moje dzieci siały. I popatrzcie się, wszystko, wszystko, wszystko wzeszło. Poczekamy na listki właściwe, będziemy go na pewno pikować, bo w takiej opcji to, to on się nie rozrośnie w żaden sposób, a truskawki po prostu kwitną jak szalone. Niestety zapowiadają u nas znowu przymrozki, więc nic nie wskuramy. Poziomki nasze. Kolejne kwiaty jednoroczne, kolejne róże, szczypiorki, cebule. Tu jest ta cebula Globo. Ja wam tak może pokażę z dala od światła, żeby było lepiej widać. Popatrzcie się, jak ona faktycznie ładnie, zdrowo rośnie, jakie ona ma grube nasadzenia u samej ziemi. Tu nasz dziwaczek, którego sialiśmy, też ładniutki, niewyciągnięty. Widać, że będą różne kolory, bo widać różnicę w kolorze siewek. Kolejna róża. Ja się tak zastanawiam teraz, gdzie ja te róże zasadzę, ale tu się klematisy opuszczają, więc też się zaczyna coś dziać. Winogron, który wykopywałam, bo niestety nie mogłam go przesadzić od razu, również puszcza piękne pączki. Także u nas w tunelu się dzieje dużo. Roślinek jest faktycznie ogrom. No dzisiaj niestety musimy je wywieźć albo je bardzo intensywnie nakryć. Zapowiadają u nas dość gwałtowne wiatry do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Więc będę musiała po prostu wziąć i te rośliny poprzewozić, a folię zrzucić, bo nie chcę, żeby mi połamało konstrukcję. Co Wam jeszcze pokażę? Kapusty, bo kapust nie pokazałam. E, tu mamy tak, pierwsza to jest kapusta stożkowa. Ta kapusta na gołąbki na razie póki co bardzo, bardzo słabo się opuszcza, dopiero wyszła sztuka. A tu w tym miejscu mamy kapustę na pierwszy zbiór. No brokuł, tak jak mówiłam, nic się nie dzieje i tam nam zeszła sałata Apache, natomiast na razie Lolo Rossa dopiero startuje. Także czekamy na dalsze wschody. Będziemy na pewno to pikować, przesadzać, kombinować.
Nakręcę Wam filmik, bo kupiłam bardzo fajny inspekt za jakieś tam nieduże pieniądze. Więc będę chciała Wam pokazać, jak ten inspekt skręcamy, jak on się u nas sprawuje, czy on jest przydatny, czy nieprzydatny. Wstawimy do niego regały. Także będziemy coś w ten deseń działać i chcę Wam nakręcić jeszcze filmik o bylinach do trzech złotych, które można teraz zakupić. Zobaczymy, jakie one są jakości, zobaczymy, jak one wyglądają, ile jest tych bylin w jednym opakowaniu, czy to jest sztuka za niecałe trzy złote, czy to jest na przykład kilka sztuk. Także posadzimy razem, popikujemy, poopowiadamy. Także, kochani, u nas się dzieje. Mam nadzieję, że u Was również. Napiszcie w komentarzu, czy też u Was już byliny ładnie wschodzą, co się dzieje w Waszych tunelach, parapetach, e, jakie roślinki Wam zaczęły wschodzić, może coś nowego zasialiście. Bardzo chętnie to poczytam, e, bardzo chętnie z Wami podyskutuję. No i oczywiście zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału, jeśli jeszcze go nie subskrybujecie. Dla mnie to olbrzymia motywacja do działania, do tego, żeby dla Was coś nakręcić, zrobić coś fajnego, a może macie jakiś pomysł na jakiś filmik, bardzo chętnie zrealizuję. I pozdrawiam Was serdecznie, całusy, pa!